Cześć, z tej strony Magdalena Łęczycka-Mrzygłód. Jestem psią trenerką, behawiorystką zwierzęcą i instruktorką obedience, czyli sportowego posłuszeństwa. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam trochę opowiedzieć o tym, co jest potrzebne do tego, żeby zacząć treningi z psem. No, w szczególności obedience, ale tak naprawdę wiele z tych rzeczy przyda się, gdy po prostu zaczynacie szkolenie swojego psa. I od tych e, najpotrzebniejszych rzeczy zacznę. E, później na te, skupimy się na tych trochę bardziej, powiedzmy, już pod obedience. I na końcu jeszcze mam zamiar nagrać e, kawałek części w domu, e, gdzie Wam opowiem o takich rzeczach typu kamizelki, obroża, smycz e, i w tą stronę. Zapraszam. Najważniejszymi rzeczami, czy robicie obedience, czy po prostu szkolicie swojego psa, są oczywiście motywatory. I tutaj jest dobre przygotowanie jedzenia. Akurat mam e, suchą wołowinę, ale bardzo dobrze też się sprawdzą parówki, czy po prostu karma, której używacie, <laughs> że tak powiem, na co dzień, w sensie karmicie swojego psa na co dzień. Oczywiście dobrze jest też mieć w co wrzucić te smakołyki, te y, jedzeniowe nagrody. I ja do tego, powiedzmy, na takie szybkie czy używanie właśnie jakby nagród na spacerze, czy bardziej na treningu, to po pierwsze saszetka. Można dostać za naprawdę kilkanaście złotych takie po prostu zwykłe, że tak powiem, nerki. Można też bardziej sobie wyszukać firmy, które nawet Wam namalują, wydrukują wizerunek Waszego psiaka, czy jakiś napis szkoły i tak dalej, więc oczywiście jak lubicie, to warto sobie w tą stronę pójść. Moja, mo, moja nerka już jest trochę zczesana, że tak powiem. Ale yy, dlaczego o tym mówię? Ponieważ często spotykam się z tym, że mamy gdzieś te smakołyki, gdzieś te jedzenie po kieszeniach, w worku i to jest okej do momentu, gdy faktycznie chcemy psa szybko nagrodzić i zaczynamy myszkować, szukać, wyciągać i przegapiamy mnóstwo okazji do nagrodzenia psa, więc tutaj polecam faktycznie posługiwać się saszetką, taką spódniczką treningową albo po prostu kamizelką, gdzie można też z tyłu wrzucić różne zabawki, rzeczy i tak dalej. Druga rzecz, czyli rzeczy, przedmioty, to jest motywacja, ciąg dalszy, czyli różne zabawki. Jak widzicie, są trochę już szczochrane, bo używane.
To są wszelakie polary, fajnie, że jak są gdzieś tam dłuższe, bo wtedy jak ruszamy, to końcówka jeszcze bardziej atrakcyjna jest. To są wszelakie futra, też często podłą- podłączam jakieś takie dodatkowe sznurki lub nawet amortyzatory. Tu mam na przykład taki osobny zakupiony amortyzator, który mogę podłączyć do jakiejkolwiek zabawki, którą na przykład mój pies lubi, więc osobno też mam taki sznuras. Tego typu Kong Bonzer, miękki, więc też część psów bardzo może go pokochać miłością wielką i oczywiście też sobie tu od razu zażyczyłam, że tak powiem, amortyzator i jakieś tam też futrzaki już od razu z amortyzatorem. Do tego tutaj też uciekła mi piłki w mniejszej ilości, bo jak już dobrze pewnie wiecie, stawiam przede wszystkim na przeciąganie się z psem, a nie na rzucanie, ale w obi dużo też um, jest takich momentów, że faktycznie chcę dorzucić do psa zabawkę albo po prostu gdzieś na przykład taką zwykłą tenisową piłkę umieścić, żeby tak się mocno nie rzucała w psie oczy, ale gdy na przykład zwolnię psa do tyłu i nagle on odkrywa, że a, faktycznie w tej trawie jest ta piłka, albo na przykład chcę do kwadratu umieścić zabawkę i też nie chcę, żeby była, wiecie, takim wielkim wrzodem, no to wtedy coś delikatniejszego się przyda, więc yy, powiedzmy kilka piłek mam, między innymi właśnie zwykłą tenisówkę zieloną, żeby ją bardziej zakamuflować, ale też takie różne glamajki, akurat Zuko teraz sobie glamie taką, gdzie też po prostu e, używam jako takiej na przykład przerwy w treningach. E, Motywatory to najważniejsza rzecz. Druga rzecz, już bardziej powiedzmy wchodzimy w takie większe szczegóły, e, to jest oczywiście linka albo długa, zwykła smycz. Dlatego, że możemy psa zablokować, przytrzymać, ściągnąć, więc dużo daje nam możliwości gdzieś tam też zarządzania psem. I dość częsty błąd, który widzę zwłaszcza u początkujących przewodników, to jest to, że wchodzimy tam czy do jakiegoś parku, czy na boisko i pierwsze co to puszczamy psa i on sobie po prostu odbiega, gdy naszą intencją było, żeby teraz poćwiczyć. Więc wtedy właśnie chwila na smyczy tego treningu, widzimy, że pies jest z nami i dopiero odpinamy i sobie leci i działa. Więc smycz, linka zwykła naprawdę jest super sprawą. E, oprócz tego wielu też z nas e, czasem o tym zapomina, dlatego tutaj wolę powiedzieć, jakaś tam miska, akurat tutaj mam e, taką gdzieś tam taniej zakupioną, e, taką silikonową, więc nie zabiera ona mi dużo miejsca. Natomiast minusem jest to, bo już kiedyś taką miałam, że e, przy częstym używaniu faktycznie się robiła dziura.
Ale no na razie mi służy i póki się nie zepsuje, to mamy taką płaską, niewielką miskę, aby tylko na wodę i oczywiście zawsze też e, pa- pakiet wody zabieram. Często też jak psiaki ćwiczą i karmimy je czymś suchym albo takim trochę słonawym, typu porówki, to chce im się pić um, i gdy faktycznie damy im tą możliwość, żeby choć trochę się napiły, e, nagle się okazuje, że ta motywacja na jedzenie może wzrosnąć, ponieważ faktycznie po prostu psu się chciało pić i dlatego zaczął na przykład gorzej jeść, czy po prostu odmawiać nawet jedzenia. Więc tutaj to przepłukanie gardła tym bardziej jest fajne. I idąc już bardziej w stronę obi, mamy aportowanie. I aportowanie, trzymanie koziołka i tak dalej, te wszystkie rzeczy zaczynam sobie na czymś takim bardziej neutralnym. To jest akurat gryzak z, ze skóry, taki sztywny jak widzicie, więc łatwo mi gdzieś tam uczyć psa, żeby to łapał. Natomiast może być też oczywiście z juty i innych tego typu materiałów. Ważne, żeby był bardziej taki właśnie sztywny, miękki dość, żeby chętnie pies to łapał. Później jak już wytłumaczę psu, że fajnie jest właśnie trzymać ze mną razem w ruchu i tego typu rzeczy, to mogę się przerzucić na przykład na trening w domu, jak już coś tam pies zaczyna z tego trzymania rozumieć, na na przykład taki aport bardziej z piankowymi boczkami. Czasem są też takie całe filcowe, lekkie. I dlaczego taki tego typu? Ponieważ jak spadnie, to w zasadzie nie hałasuje i też nie uderzy psa w łapę. A jak już docelowo zaczynamy ćwiczyć na czymś takim i to spadnie, robi, narobi hałasu, uderzy psa w łapkę, to może skutecznie zrazić nam psa do takiego właśnie przedmiotu, czyli tego koziołka drewnianego, który już jest docelowo na zawodach. Więc zdecydowanie polecam właśnie zrobić taki myk, żeby nauczyć na tym, ewentualnie na tym, lub żeby to był taki etap przejściowy trochę, właśnie lżejsze, mniejsze. To są akurat emki w ogóle wszystko. Dla takich psów typu Border Collie, Malina, jak najbardziej emeczki są fajne. Mamy też takie trochę gadżety, można sobie oczywiście samemu zrobić, żeby do takiego zwykłego um, koziołka e, doczepić małe, małe, tak jak tu widzicie, sznureczki. To jest po to, że gdy pies łapie, ja od razu mogę napinać. W ten sposób gdzieś tam na dalszym etapie mówić mu, że a, nawet jak ja tego nie dotykam, nie trzymam, to warto trzymać i wtedy mu zaznaczamy to e, trzymanie mocno jego paszczą i nagradzamy. Więc takie sznureczki e, mogą być naprawdę bardzo pomocne w tym doprecyzowywaniu psu trzymania.
I mamy jeszcze taki gadżet, czyli taki trochę wybrakowany koziołek. On jeszcze dodatkowo ma tutaj właśnie też sznureczek, żeby można było trochę tego jakby na, napięcia, rezystancji porobić. A dlaczego jest taki właśnie wybrakowany? Ponieważ pies musi się też bardziej skupić na mocniejszym trzymaniu go, gdy idzie lub po prostu nawet w statyce trzyma, ponieważ on jest, no jakby nie jest zbalansowany. Takiego pies bardziej może sobie zawiesić na zębach i po prostu nie jeść. Natomiast ten będzie już trudniejszy do trzymania. Pies musi się bardziej skupić, żeby go właśnie lepiej podjąć, lepiej trzymać, bo po prostu może mu wypaść. Kolejną dość istotną umiejętnością jest umiejętność wysyłania psa. I tutaj mamy w sumie takie dwa przedmioty, które bardzo nam pomagają. Jeden to, to, to są targety, czyli po prostu dywaniki. Ja akurat mam takie, to są gdzieś tam do zlewu, takie wiecie, najtańsze, po pięć siedem złotych. E, mogą też być takie bardziej silikonowe, nawet trochę są wtedy mniejsze pod gorący garnek, albo po prostu wycięty kawałek e, nawet takiego, takiej, takiej sztucznej trawy. I do czego to jest? Po prostu uczymy psa, żeby odklejał się od nas i zaznaczał łapą właśnie taki dywanik. My biegniemy do niego i go nagradzamy, więc mamy naukę odsyłania od siebie. Super ekstra przydaje się właśnie później w kwadracie, żeby już jakby nawet nie mając kwadratu, móc sobie to odsyłanie nawet z młodym psiakiem ćwiczyć, więc takie gadżety, no widzicie, mam dwa, trzy nawet, żeby można było sobie to wysyłanie ćwiczyć. Do wysyłania ćwiczenia mamy jeszcze dwie rzeczy, zaraz Wam pokażę. Nauka obiegania, czy ono może być pies na jakimś ta, na takiej tego typu tyczce. Widzicie tutaj, żeby wbijać po prostu tą tyczkę. E, gdzieś tam na Zooplusie też do kupienia są właśnie takie jakby przeszkody, bo tak naprawdę to jest właśnie, to są dwie tyczki. Widzicie, tu jest zaczep i później przychodzi ta taka już bez niczego i mamy też przeszkodę. Przeszkoda w obedience zaczyna się w klasie pierwszej, natomiast możemy już sobie wcześniej ją gdzieś tam wdrażać, bo jest dla psa prostym, fajnym ćwiczeniem, więc nawet może czasami jako forma rozgrzewki, a właśnie będziemy mieć też dodatkową tyczkę do tego, żeby ćwiczyć na przykład właśnie to obieganie z psem. Docelowo obieganie na takim wyższym pachołku, który się pojawia właśnie na zawodach. Są też do dostania takie pachołki, które możemy jak harmonijkę składać, trochę na zasadzie właśnie coś tej miski, czyli po prostu później się wysuwa i też nam mniej miejsca zajmuje niż po prostu taki wielki pachoł. Mówiłam o wysyłaniu psa, to docelowo też wysyłamy psa do kwadratu. I tutaj przydadzą nam się pachołki. Jak widzicie, one są mniejsze.
e, niż ten taki właśnie do obiegania. One są mniejsze, najczęściej na zawodach są używane właśnie takie, ale mogą też być powiedzmy gdzieś tego typu. Um, także ja mam i takie, i takie. Oprócz tego też często tymi właśnie pachołkami, znacznikami czy takimi zaznaczam sobie różne punkty startowe, chociażby nawet po to, żeby psa i siebie też w sumie uczyć, jak mam zarządzać tą przestrzenią, żeby na przykład pies nie wpadł na pachołek, nie przewrócił go, bo oczywiście za to nie dostaniemy jakichś tam punktów karnych na zawodach, natomiast już będzie jakby taki obrazek sędzia miał o nas, że aha, nie jesteśmy zbyt doświadczeni, więc może nam gdzieś tam czasami rozważając, czy dać nam na przykład osiem punktów, czy osiem i pół, da nam osiem, ponieważ będziemy dla niego właśnie y, sprawiali wrażenie takich trochę chodzących po omacku na tym ringu, więc lepiej od razu wyglądać profesjonalnie. Dlatego ćwiczymy sobie z takimi pałkami. Jeszcze jeden y, argument na to, żebyście zakupili różne takie rzeczy, jest to, że e, czasami tego typu pachołek e, może u psa e, powodować e, skojarzenie, że leży piłka i po prostu próbować tym się bawić i brać to. E, także tak, do, do kwadratu potrzebujemy czterech pachołków i taśmy. E, taśmy są różne. Ja mam akurat taką czerwoną, bok trzy metry. Są takie kółka, żeby móc ją przyszpilić, żeby nie, nie, nie odleciała nam, jak pies zahaczy. Więc mam taką taśmę, mam też taką taśmę bardziej kolorową. Są też takie taśmy, gdzie każdy bok jest innego koloru, też jest fajnie. Oraz do tego potrzebne są nam szpilki, żeby właśnie ten kwadrat nam tu przyszpilić. I często kupujecie zestaw i spoko, wtedy są szpileczki bez problemu dostępne, natomiast często one się gubią, często one gdzieś mogą się tam zagiąć, gdy na przykład jest zimno i próbujemy je wbić, dlatego najlepszym patentem są tak naprawdę śrubokręty. Mam takie. E, większe, mocniejsze, naprawdę w zimie nie jest problemem wtedy przyszpilić ten kwadrat, ale mam też delikatniejsze, na przykład taki, spokojnie on też utrzyma e, kwadrat w miejscu. Tutaj pamiętam taką historię, jak e, mój mąż kupił, e, właśnie wiedząc, że ja powiedzmy tych e, śrubokrętów potrzebuję, e, to kupił mi właśnie naprawdę większą ilość, przychodząc i je w ten sposób wręczają, wręczając niczym bukiet e, kwiatów, tylko właśnie dla obi kobiety to będzie właśnie równie fajne. Dobra, to lecimy dalej.
Z rzeczy nie mniej istotnych jest też posiadanie porządnej torby, żeby faktycznie była w stanie ona Wam ten cały majdan pomieścić. Fajny patent czasami też widzę, taka duża sportowa torba na kółkach, żeby <laughs> faktycznie gdzieś móc tym wszystkim ujechać. Fajnym też gadżetem, akurat to jest zakupione w Ikei, ale w różnych tam dziecięcych sklepach też dostaniecie, taki podest do trenowania pracy zadem, czyli pies tutaj wchodzi i pracując zadem możemy też fajnie popracować nad jego gdzieś tam świadomością tego zadu, żeby dostawianie było lepsze, żeby skręty w lewo były lepsze, żeby też po prostu chodzenie było lepsze, więc to jest fajny gadżet. Oczywiście też może być jakaś książka, tylko gorzej ją zatransportować na trening. I idziemy już w stronę klasy drugiej, ponieważ tam pojawiają się patyczki węchowe. I gdzieś tu był jeden nawet. To jest patyczek węchowy i gdy nasz pies potrafi już fajnie aportować, super też generalizować to trzymanie czegoś w paszczy też na coś takiego małego, ponieważ w klasie drugiej, jak wspomniałam, nasz psiak ma wybrać ten jeden, jedyny właśnie dotknięty. Więc ja tutaj mam na przykład podwójną gdzieś tam, czy nawet potrójną czasami, czasami worek. O tym też mówię, dlatego że jak kupujemy w takim pojedynczym worku i gdybyśmy tylko w tym go te, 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 te jakby obce transportowali, to one szybko nabiorą gdzieś tam naszego też zapachu i nijak wtedy nauczyć psa, że ma wybierać ten z naszym zapachem przemacany. Więc ja zawsze mam w dwóch, trzech workach albo nawet w jakimś dodatkowym jeszcze pojemniku, tak żeby faktycznie nie było ryzyka, że ten mój zapach się pojawi i że faktycznie pies jak prze-, będzie przeszukiwał te patyki, nie będzie miał takiej, wiecie, skołowacenia w głowie, że to mam w końcu czego twojego zapachu szukać, czy może niekoniecznie, więc dlatego tutaj trzymam je wszystkie osobno w worku. Kiedyś zawsze kupowałam nowe patyczki, świeże patyczki i tam po kilku sesjach po prostu te najbardziej takie gdzieś dotknięte, obślinione od razu usuwałam. Natomiast e, był taki trend, moda, żeby się wymieniać tymi patyczkami bardziej zużytymi i tak dalej. Powiem Wam, że odkąd zaczęłam to robić, czyli trochę chciałam przeoszczędzić na świeżych, nowych patykach, to właśnie Zuko zaczął się mylić w patykach. Um, także ja teraz wolę zdecydowanie kupić raz na jakiś czas większą ilość i po prostu co kilka sesji sobie dorzucać, żeby mieć taki mały pakiecik z sobą na treningu i te bardziej takie właśnie zużyte po prostu, po prostu wyrzucam.
Ach, gdyby ktoś się zastanawiał, ile koziołków tak naprawdę jest nam potrzebnych, to bym powiedziała Wam, że no minimum trzy, bo w pewnym momencie też ćwiczymy sobie aporty kierunkowe, gdzie właśnie w klasie drugiej są dwa takie aporty, lewy i prawy, w klasie trzeciej już trzy, więc warto już na tych wcześniejszych etapach, gdy zaczynamy kierunki sobie robić, nawet na początku na zabawkach czy na miskach z jedzeniem, to dość szybko, żeby faktycznie y, też pies wiedział, że te aporty kierunkowe są, a wtedy trzy sztuki są niezbędne. Powiedzmy jakieś takie gadżety dodatkowe, to jest wysyłaczka. Y, tutaj kładziemy jedzenie, tudzież ewentualnie nawet zabawkę. Tutaj y, to się sprawdza przy psach, które na przykład właśnie po wysłaniu chcemy natychmiast nagrodzić, ale jednak nie chcemy kłaść tego jedzenia gdzieś na dół, żeby nie mieć takiego obrazu psa, który biegnie i zaczyna węszyć, więc jakby uczy się, że tak, jedzenie może tutaj być, już jakby docelowo gdzieś tam, gdzie jest odesłany, ale na przykład właśnie u góry. Drugą rzeczą jest taka wyrzutnia do piłek, ale rzadko używam jej jako wyrzutni, jako takiej. Czasem, gdybym miała faktycznie mocno psa nagrodzić za pobiegnięcie do, powiedzmy, kwadratu, żeby tam przerzucić mu tą zabawkę. Natomiast częściej jest ten gadżet używany jako, mm, jako możliwość przez psa targetowania go i w ten sposób też nauczenia chodzenia przy nodze właśnie za pomocą targetu, ale nie ręki, żeby go jednak nie przywiązywać do tej ręki, żeby łatwiej było tą rękę wycofać, tylko właśnie pies targetuje nosem e, tą wyrzutnię. Tutaj jest jedzenie i może ono po prostu spadać co jakiś czas, e, wzmacniając w ten sposób i jakby też trochę nas e, separując od tego procesu. I jak pies ładnie potrafi podążać za tym, to wtedy przełożenie też go do nogi jest no, już mniejszym problemem. I oczywiście to nie jest tak, że te wszystkie gadżety mam na każdym treningu z sobą, tylko planując trening wiem, co z sobą zabrać i jaki akurat teraz element będzie mi potrzebny. Większość z tych rzeczy mam z sobą w aucie, właśnie gdzieś tam w torbie, w tym bagażniku, który mam na górze. Natomiast część rzeczy mam w piwnicy i po prostu to, co potrzebuję, wymieniam sobie w ten sposób, jakby nie biorę z sobą tego wszystkiego, bo tego było po prostu totalnie za dużo. A teraz zmykam, bo mam szkolenie z przesympatycznym owczarkiem australijskim o imieniu Gloria. Zobaczcie sami.
E, tutaj za mną ćwiczy Komo e, i ćwiczy bardzo ważną rzecz. E, spokojne leżenie, czekanie na swoją kolej. E, też to jest super ćwiczenie na, mm, e, na to, żeby pies się gdzieś tam nie frustrował, widząc inne psy, miał fajną taką przerwę w treningu i takie właśnie e, legowisko na takich e, nóżkach jest świetne, ponieważ jest to dla nas też bardzo jasne kryterium, e, kiedy pies jest w zadaniu, w sensie właśnie sobie leży, a kiedy zaczyna schodzić. E, Drugą taką opcją jest oczywiście używanie mm, klatki jako takiej przerwy. E, Też e, bardzo, bardzo, bardzo dobre narzędzie.
Przechodzimy teraz do rzeczy, które moje psy mają w domu.
Zastanawiam się, czy Wy macie jakieś specyficzne, fajne gadżety, które, y, którymi możecie się pochwalić, które możecie zarekomendować, tak żeby inni też mogli e, skorzystać e, po prostu z fajności. E, piszcie w komentarzach i do usłyszenia. Pa!